Mural jest zapisem mojego marzenia na temat miejskiej utopii. Chciałabym żyć w mieście, w którym rośliny i zwierzęta nie cierpią poprzez ingerencję człowieka, w którym architektura dopasowana jest do krajobrazu i w którym wszystkie te elementy, łącznie z ludźmi, którzy mieszkają w mieście, przenikają się i to miejsce współtworzą.
W realizacji muralu zależało nam na tym, żeby oddać charakter projektu, czyli taki rysunek kredką, pastelą, więc w tej skali siedemset dwadzieścia metrów em, musieliśmy zatrudnić najlepszych artystów. Pracowało przy tym dziesięć osób przez siedem dni. Uwielbiamy takie projekty, które wnoszą wartość do miasta. Przygotowaliśmy kilka propozycji graficznych na ścianę, z których została wybrana propozycja Zuzanny Wollny.
Ten mural właśnie jest o idei bioróżnorodności, która jest zagrożona działalnością człowieka i o naszym Wrocławiu, jego architekturze, o moim stosunku do tego miasta. Wyobrażam sobie taki Wrocław, który uwzględnia potrzeby wszystkich mieszkańców, czyli nie tylko ludzi, ale również zwierząt, roślin, również tych zwierząt i roślin, których na co dzień nie dostrzegamy. Taki Wrocław, w którym jest miejsce dla wszystkich, który nie wkracza w naturalne siedliska, który pozwala się rozwijać zarówno roślinom i zwierzętom, bo to jest dokładnie to, czego my potrzebujemy dla naszego dobrostanu.
W naszych projektach staramy się nawiązywać do kontekstu, do miejsca, do historii, do architektury. Staramy się, aby nasze obrazy, projekty prowadziły dialog z otoczeniem. W realizacji muralu użyliśmy farb katalitycznych, które mają właściwości oczyszczające powietrze.
W Skanska chcemy, aby nasze inwestycje miały miastotwórczy charakter i wnosiły wartość dodaną dla lokalnej społeczności. Centrum Południe jest idealnym przykładem takiego podejścia, gdzie stworzyliśmy ogólnodostępną przestrzeń relaksu, boisko do koszykówki, fontannę czy grafikę upamiętniającą historię tego miejsca. Teraz do tej listy dopisujemy mural, który nie tylko upiększy okolice i doda jej większego kolorytu, ale również pomoże w walce z zanieczyszczeniami powietrza.